Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu i <laughs> zgodnie z Waszymi prośbami trochę dzisiaj powiemy sobie o tej diecie. Ja powysyłałam Wam te wszystkie zawartości i teraz tak. Pytacie, ile z tego potasu czy fosforu możecie spożyć na dobę. To nie jest niestety pytanie do mnie, bo tutaj wchodzą w, jakby do, do tego są potrzebne czynniki indywidualne, które musi ocenić lekarz. Do tego jest potrzebna dokładna nasza waga, styl życia, no dużo rzeczy trzeba wziąć pod uwagę, nie tylko, że na przykład ja zjem sobie miseczkę truskawek i mi nic nie będzie, a osoba na przykład szczuplejsza ode mnie o połowę, o takich to sporo znam, szczęściarze, zje też taką miseczkę truskawek i u mnie ten potas będzie ok, a u niej już będzie wysoki. I na czym to polega? Dlaczego nie na każdego to tak samo działa? No właśnie, to jest tak jak z lekami. Niektóre leki osoby o większej tuszy muszą wziąć w większych dawkach. Jakby to się przekłada na każdy kilogram ciała jakaś tam część tych pierwiastków. Tak jak między dializami mamy przybierać maksymalnie do czterech procent masy naszego ciała, to też wynika z tego, że osoba, która jest szczupła, a przybywa więcej niż ja, to będzie się czuła źle. Będzie po dializie jakby była pijana, taka naprawdę będzie ciężko stanąć do pionu. Gdzie ja im więcej ważę i im więcej ściągam, to tak bardzo nie będę tego odczuwać. I to są te różnice, których trzeba przestrzegać. Teraz co ja tutaj chciałam powiedzieć? Tak. Ważna rzecz. Przyprawy. Jakich, jak często pytacie o to, jakich używać przypraw. Ja Wam powiem szczerze, używam wszystkich przypraw, tylko y, wszystkich, które używałam wcześniej. Ale trzeba wziąć pod uwagę to, że ja nigdy nie stosowałam czegoś takiego jak te kogutki, yy, kucharki, wegeta, bo to ma strasznie dużo glutaminianu sodu i chlorku potasu i Bóg wie czego jeszcze. I ja to wszystko zawsze zastępowałam jakimiś takimi naturalnymi. Były też takie kostki bionaturalne. No wszystko, co jest jakby czasem troszeczkę droższe, a właściwie nie czasem, a zawsze to będzie droższe. No ale to tak sobie położę na wagę, no to zdrowie jednak wygra i, i okej. I zasada jeszcze jest taka.
Kupujemy wszystko, jeżeli już musimy kupić, przepraszam, coś gotowego, no to zasada jest taka, żeby kupować bardziej w słoikach, bo to jest zamykane poprzez tak jak robimy, robimy weki w taki sposób, albo to jest pasteryzowane, a jeżeli będziemy kupować coś, co jest w puszkach, to tam będzie napakowane od cholery fosforanów, od cholery koncentratów, glutaminianów i zresztą nie doczytacie się, bo to są takie drobne literki, że no polegniemy. Czyli zasada jest, żeby nie stosować niczego z puszek. Jak już musicie do zupy pomidorowej dodać pomidory, no to rezygnujemy z koncentratu, bo to wiecie, że to naprawdę jest za dużo jak na nas. Rezygnujemy z y, koncentratu w słoiku, z koncentratu w puszce, ale możemy dodać, ja przynajmniej tak robię, dodaję pomidory z puszki i y, no nie dodaję całej puszki, tylko tak połowę albo trzy czwarte. Że ta zupa nie jest taka totalnie ciemna, pomidorowa, tylko wiecie, taka jaśniejsza. Tylko że jest też zasada, że zup nie jemy, więc to jest od wielkiego dzwonu jest ta zupa. A to ma też za sobą fajne plusy, bo przynajmniej wtedy smakuje jak cholera. I przyprawiam ją zawsze bazylią. W ogóle dużo ziół jest wskazanych, tylko też oszczędnie, nie, nie, nie pakujemy tam nie wiadomo ile tego wszystkiego. Nie jemy bakali, yy, chyba że w dni, kiedy jest dializa, albo podczas dializy troszeczkę, bo to w sumie powinno się jeść takie zakazane rzeczy kilka godzin przed, żeby to się zdążyło uwolnić z naszego żołądka do krwi, żeby ten potas już zdążył wzrosnąć i my sobie w odpowiednim czasie go zdejmiemy i po sprawie. Mm, najłatwiej w sumie dializuje się potas i mocznik, bo nawet jeżeli mamy go wysoki, no to jeden i drugi się nam ładnie wydializuje. Gorzej już z tymi fosforanami, dlatego trzeba uważać i nie jeść żywności wysoko przetworzonej. Nie jemy suszonych owoców, bo y, ostatnio rozmawiałam z panem, który jest u mnie na sali i on sobie zjadł garść orzechów włoskich. No to szybko sprawdziłam, czterysta siedemdziesiąt cztery y, na, w stu gramach potasu. No okej, zjadł kilka. Niech będzie. No bo wiecie, sto gram orzechów to jest taka spora garść, to nie jest wcale tak mało. Ale już jak powiedział, że zjadł też garść bananów suszonych, które mają tysiąc czterysta potasu w stu gramach, no to... No ale mówi, to chyba do wyników mi się to wypłucze. Ja mówię, nie, no dzisiaj się wypłucze, ale no, dobrze, że jest ta dializa, nie? Bo tak mogłoby być nieciekawie.
Kiedy wiemy, że już trzeba zastopować, że już zjedliśmy za dużo tego potasu, no to wiecie, jak wybieracie ciemnoziarniste pieczywo, no to już Wam skreśla jakiś owoc czy warzywo, no bo jeszcze jak zjecie obiad, w którym na przykład w mięsie drobiowym to jest sto czterdzieści gram, no znaczy sto czterdzieści jest wskaźnik na sto gram, no to jak wszystko pododajecie i z ziemniaka, i jeszcze te pełnoziarniste pieczywo, to już na kolację co zostaje? Chleb z ogórkiem, chleb z, z, z miodem. Kiedyś się zapytałam pani doktor, to co ja mam teraz jeść, bo miałam nie mieć dializy, a potas był wyższy, a nie chciałam brać tego proszku na potas, bo ja nie jestem w stanie go przełknąć. Musiałabym chyba naprawdę już być umierająca, żeby się przekonać do niego. No to pani doktor zażartowała i powiedziała, makaron i miód to ma mało potasu. Ja Wam powiem, co ja jem. Ja jadam rzodkiewki, jadam gruszki, jadam jabłka, jadam śliwki. Jeżeli wiem, że będę miała dializę, to jadam też winogrona. Jak zrobi mi się słabo i mam cały czas wysoki puls, ostatnio miałam sto siedemnaście i musiałam zjeść banana, żeby mi się wyrównało, bo coś, coś za bardzo się wypotasowałam. Znaczy wypotasowałam w sensie, że za, za niski, za niski był ten potas. I taka jest zasada, jak jest potas za niski, to nam puls winduje do góry i odwrotnie. Jak jest potas za wysoki, to puls będzie szedł na dół, na dół, na dół i będzie biała kreska. Znaczy prosta kreska. Czego nikomu nie życzę oczywiście. Bo najgorzej to przejechać się na potasie i się przekręcić na tamten świat. No to jest głupie, nie? Co ja jeszcze jem? Jem jakieś słodycze. Na dializach zawsze jem lizaki, żeby mi cukier nie spadał, co ogólnie pewnie nie jest za zdrowe dla moich zębów. No ale ja mam te spadki cukru i to nie jest fajna sprawa. To już wolę sobie tam pojeść te lizaki. Spożywam cytryny normalnie, bez żadnych ograniczeń. Pomimo że one mają potas, no ale tak bezpiecznie. Ziemniaki jak nie ma dializy, to sobie je wypłuczę, a jak jest, to zjadam normalnie, takie smaczne. Cebula, pomidor, nawet brzoskwinie czasami zjem. I nic się nie dzieje. W weekend się najbardziej pilnuję. Wtedy nie jem orzechów w ogóle, ani jednego. Nie jem tych bakali żadnych. Yy, Nie jem banana przez weekend nigdy. Nie jem ziemniaków, chyba że wypłukane. No tak się staram zupełnie inaczej. Yy, Trochę fasoli może sobie zawsze zjem, jak się troszeczkę słabiej czuję i czuję, że, że nie mam tego potasu, że jestem taka osłabiona. Jem też paprykę w plasterki, w paseczki pokrojoną albo w marchewkę. Mm, mięso jakie jadam, no to mm, kurczak, y, indyk, ale indyk też z ograniczeniami, nie za dużo, bo fosfor. Y, wszystko oczywiście przepijam wapnem i staram się pamiętać o witaminie D. Y, wczoraj wieczorem zapomniałam, może dzisiaj <laughs> będę pamiętać. Ciężko jest to wszystko spamiętać. Jeszcze w ogóle jak ostatnio mam taki chaos w życiu, tyle się dzieje, to, to tak zapominam, nie? Że jestem chora. Dobrze, że mam ten kanał, to sobie od czasu do czasu przypomnę, co, co schrzaniłam. Jem normalnie jajka, yy, ryby. O, to jest też dobre pytanie, bo się pytają, czy trzeba zrezygnować całkiem z ryb. Nie. To, że na przykład śledź ma pełno potasu, no to jak ktoś lubi śledzia, ja na przykład lubię w śmietanie, ale tak ogólnie to nie przepadam. No ale śledzik w śmietanie z ziemniaczkami to jest bomba, nie? Potasowa. Ale jak sobie tak pokroimy na małe kawałeczki i uda, udamy, że jest go dużo i ziemniaki będą wypłukane, to to nadal jest spoko, zdrowy obiad i jeszcze w dodatku dostarczymy sobie tego białka, którego potrzebujemy, no bo mięso, ryba to jest duże, ryby mają dużo więcej białka chyba niż mięso, coś mi się tak wydaje, przynajmniej tak mi lekarz mówił. A mu jakby wierzę. <laughs> Powinniśmy unikać takich rzeczy jak pasztetowa, jak podroby, jak jadanie jakiejś wątróbki. To wszystko jest dla nas szkodliwe, dlatego że na przykład wątróbka to jest, musicie pamiętać, że to jest organ, który przetwarza te wszystkie i gromadzi te wszystkie toksyny tego zwierzęcia, które sobie żyło, a my je teraz zjadamy. No okej, tylko wiecie, no, znaczy okej, ja to marzę, żeby wrócić do weganizmu, ale no w tej chwili to jest niemożliwe. Lekarz mi powiedział jasno i wyraźnie, chcesz żyć, musisz jeść mięso w tej chwili i nie ma opcji. No dobra, bo ja przez kilka lat nie jadłam mięsa. Spożywałam może jakieś tam sery czy jakieś produkty pochodzenia zwierzęcego, natomiast mięso miałam wyeliminowane i od wielkiego dzwonu potem. No a teraz jest, jest tak jak jest, czyli jem dość dużo rzeczy, tak? Jak chodzi o grzyby, jak ktoś lubi, no to trzeba wybrać grzyba, który nam nie szkodzi, czyli maślaka. Maślak ma bardzo malutko potasu, jest dla nas bezpieczny i możemy sobie spokojnie zjadać. Tak? Także jest tego naprawdę dużo, jest w czym wybierać. Twarogi normalnie jem, wkrajam tylko sobie rzodkiewkę, ogórka, sól, pieprz i, i do smaku. Albo w ogóle jak mam ochotę na pomidora i zjadłabym osiem, to biorę jednego średniego pomidora, pokażę Wam jakiego. O, takiego.
Malinowy biorę i kroję go w taką małą, drobną kosteczkę. Dodaję troszeczkę oliwy. Lubię jeszcze cebulkę, ale musi być czosnkowa, ta taka biała, ona jest delikatniejsza i ona tak nie, no nie, nie siada na żołądku. I na chwilkę to zostawiam, oczywiście dodaję sól. No i mam sałatkę i zjadłam tyle pomidorów. To jest bardzo pyszne. Takie proste rzeczy. Z rzeczy zakazanych, co jem. No to właśnie jest ta fasolka na przykład po bretońsku, którą zazwyczaj zjadam trochę, bo sobie tam obliczam, nie? Bo ona ma tam dwieście dwadzieścia, czyli w sumie o połowę mniej niż ziemniaki, więc nie jest taka zła, ale no z drugiej strony ona dużo waży w małej objętości, więc łatwo przeholować. To wtedy wiem, że jak już zjadłam fasolkę, no to już nie zjem ani pół banana, ani nic takiego wysokopotasowego. Jadam normalnie kiwi, też bez ograniczeń, mimo że ono ma potas. No jakoś tak szczęśliwie się złożyło. So, wiecie, że są pacjenci, którzy powiedzą szczerze i to będzie naprawdę prawda czysta, najszczersza, najprawdziwsza prawda, że oni w ogóle nie stosują diety i mają wyniki, no, jak na dializowanego nawet ok. Są też tacy, którzy mają non-stop za wysoki potas, a w ogóle tego nie odczuwają i gdyby lekarz im nie powiedział, to nawet by nie wiedzieli, oni za cholerę nie będą stosowali się do żadnej diety. No po co, skoro się wszystko udaje, skoro nic się nie dzieje? Tylko musicie pamiętać, że to są takie yy, szczęśliwe okoliczności, które nie zawsze muszą wystąpić, więc jakaś rozwaga jest jednak wskazana. Jemy normalnie, w miarę normalnie, ale te produkty, które mają wysoki potas, czyli tak jak Wam w tabelkach pokazałam, jeżeli ma coś ponad trzysta, to już się nam zapala lampka, bo na przykład jak ktoś może spożyć tysiąc jednostek potasu na dobę, to co on może zjeść? No troszeczkę tak, ale za dużo nie poszaleje. Bo to już musi sobie przewartościować, czy chce zjeść na przykład sto gram ziemniaków, które mają czterysta coś, niewypłukanych. No to jest już prawie połowa tego potasu, który mu przysługuje na tą dobę i co on ma zrobić? Zjeść tylko te ziemniaki i nic więcej? Potas jest w wielu rzeczach poukrywany, powsadzany. A już w ogóle na przykład jak ktoś wymyśli, że będzie jadł ketchup. Jedzcie sobie ten ketchup na kanapce, nawet z serem, ale w dni, kiedy jest dializa. Chyba że kapeczkę, naprawdę tak do smaku. Bo tak mocno pokeczupować to już nam nie wolno, bo ten ketchup to... Pomidory, jak są przetwarzane, one są gotowane, duszone, pieczone, cokolwiek tam z nimi nie robią, ale im dłużej są poddawane obróbce termicznej, tym bardziej poziom tego potasu wzrasta, ponieważ wyparowuje woda i to się nam wszystko zagęszcza, a im to jest gęstsze, tym ten wskaźnik potasu będzie wyższy. Także o tym należy pamiętać.
A co robić w momencie, jak mamy ochotę na jakiś owoc, a będzie to za dużo potasu? No opcją jest owoc w puszce, mimo że nie powinniśmy jeść rzeczy w puszce, no ale owoce w puszce lub w słoiku, bo one przez to, że zostały poprzetwarzane, to one mają o trzydzieści procent mniej tego potasu. Tak samo jeżeli chodzi o zamrożone. To jak coś zamrozimy, to też trzydzieści procent potasu nam ucieka. To też jest fajna, fajna wiedza i dobrze to stosować. Ja tutaj mam jeszcze, sobie spojrzę, żeby Wam powiedzieć, są rzeczy, których musimy absolutnie minimalizować, a najlepiej unikać. I tutaj mówią, że to ma być mleko, no ale jak czasami od czasu do czasu wypijemy szklaneczkę, to się nic nie stanie. Schmalzkäse, czyli taki, wiecie, ser pleśniowy, to nie. Mleko kondensowane, absolutnie nie. Orzechy to już mówiłam, ale też migdały, rodzynki mają bardzo dużo. Coca-Cola ma w cholerę fosforanów. Pepsi to samo, jakby ktoś miał wątpliwości. No i piwo też ma bardzo dużo fosforanów. Jak ktoś nadal sobie tam może pofolgować z objętością wody, tak piwo, no to już odrobinkę, nie? Także to, to trzeba też wziąć u-, pod uwagę takie rzeczy. Można jeść kisiele, można jeść galaretki, jeżeli zachowujecie te, te objętości i te ograniczenia. No, ograniczamy sól, raczej stosujemy zioła, chociaż ja miałam taką sytuację i to dość długo trwało, że ja miałam bardzo, bardzo niski poziom sodu i czułam się bardzo źle, bo miałam już tam chyba około trzydziestu, to było na dializie, wtedy się dializowałam w Niemczech i naprawdę bardzo niski był ten sód i ja już po ścianach ledwo chodziłam, naprawdę już nie miałam sił. I przypadkowo zrobili mi takie gruntowne badania wszystkiego, co tam się dało, to oczywiście dziesięć razy więcej rzeczy niż robią w Polsce. I wyszło właśnie, że ten sód taki jest niski, zaraz mi tam po, szybko na maszynie podwyższyli. W ogóle my się różnimy. Jednego można ustawić na sto trzydzieści osiem, będzie ok, jeszcze inny potrzebuje niższy, ktoś potrzebuje wyższy. Wszystko jest indywidualne, ale też musimy rozmawiać z lekarzem, bo jak będziemy machać ręką i a, dobra, przeżyję, dzisiaj się udało, jakoś wytrzymam, czy co, no to, to nie będzie fajnie.
To z, z, z jakimś czasem zaczniemy myśleć, że to jest przekleństwo i że nie dajemy rady, że już mamy dość i żegamy tymi dializami. A chodzi o to, żeby one były naturalną częścią naszego życia. Nie żeby nam to wszystko przesłaniały, ale no żeby żyć z tym normalnie i akceptować to. A żeby to akceptować, no to jakoś w miarę to musi być znośne. Żeby to było znośne, to trzeba przestrzegać diety, mniej więcej y, tych wszystkich zaleceń. Tylko też nie dać się zwariować, bo my też musimy coś z tego życia mieć. No i to nie jest tak, że my sobie musimy teraz w tej chwili wszystkiego, absolutnie wszystkiego odmówić i postępować tak, jak jest w wytycznych i w książkach i wtedy tylko się coś uda. Nie, bo ja uważam i w ogóle sprawdziłam to na sobie i wiele pacjentów tak mówi, że jak się całkiem głoduje i całkiem przestrzega tej diety, to człowiek nie ma praktycznie no nie ma sił. Więc to trzeba zachować ten zdrowy rozsądek i balans. Jak zaczynacie dopiero dializy, to lekarze Wam powiedzą mniej więcej, jakie są Wasze wyniki i w ogóle Wy się musicie nauczyć czytać te wyniki. Musicie wiedzieć, że jeżeli jest cztery i pół fosforanów, to oj, już trzeba będzie to troszeczkę obniżyć, bo to już jest za dużo. Za chwilę może się zacząć uporczywe swędzenie ciała i skóry, które się będzie podczas dializy jeszcze nasilało, bo po, na przykład po dwóch godzinach. A dlaczego? Dlatego, że no, krew jest oczyszczona z toksyn, ściągana jest ta woda i ona zaczyna być taka gęstsza, jak jest już czysta i już jesteśmy prawie skończeni, nie? To jeżeli coś jest oczyszczone, to zmniejsza się ta objętość, ta gęstość i te fosforany są też bardziej skondensowane wtedy, są bardziej odczuwalne i to się przekłada na to, że mamy te swędzenia i ktoś sobie pomyśli, no poszedł na dializę, jakieś fosforany mu zeszły, a on się jeszcze bardziej drapie. Jeżeli nie przestrzega diety, to tak to właśnie będzie wyglądało i tu nic nie da to, że był na dializie, bo pamiętamy, że dializa tak chyba tylko przez pierwszą godzinę jest w stanie jakieś fosforany z nas wypłukać, jeśli w ogóle. No. Co innego dializa H D F, to ja będę do upartego powtarzać, że H D F wygrywa i jest lepsza. Dobra, powiedzcie mi w komentarzach albo na maila, albo na Facebooku, gdzie tam Wam wygodniej, co jeszcze chcecie na temat diety wiedzieć. Ja przygotowuję odcinek o, bo chcę zrobić menu przykładowe, na przykład na dwa dni, bo nie podejmę się menu na siedem dni od razu. Zrobię takie na dwa dni na przykład. Już mam jakiś zarys i muszę, tylko muszę sobie poobliczać potasy dokładniej. To mniej więcej o tym coś będę mówić. No ale jak jeszcze macie jakieś pytania, albo ja nie mówiłam o jakichś produktach, czy, lub nie ujęłam ich w tych tabelkach, to napiszcie mi, to ja wtedy znajdę, ujmę to, albo o tym będę mówić, albo napiszę artykuł. No różnie to bywa. Wiecie, że ja mam albo podcast, albo wideo, albo piszę po prostu artykuł, bo różne są dni. Czasami nie mam w ogóle ochoty nagrywać wideo, więc wtedy siadam i po prostu piszę artykuł.
Z, z waszej strony to też tak działa. Są tacy, którzy piszecie do mnie, że słuchacie wyłącznie podcastu, są tacy, którzy tylko czytają artykuły, a są tacy, co domagają się tego wideo i tylko wideo do nich przemawia. Ja też myślę, że to pewnie też jest fajna opcja, jeżeli osoby młodsze mają w rodzinie kogoś starszego, kto, kogo czekają dializy albo już je zaczął e, lub sobie z nimi nie radzi i puszczacie mu filmik i on wtedy nie musi tego czytać, to też jest dobra opcja. Dobra, no to co? To y, temat diety powróci, nie bójcie się, to nie jest jeszcze wyczerpane, to jest temat rzeka. Y, jak chcecie coś konkretnego, piszcie pytania. Natomiast ja, jeśli chodzi o mnie, no to już następny film, który będzie o diecie i pewnie będzie w następnym tygodniu, bo w weekendy nagrywam zazwyczaj i wrzucam. Wrzucam hurtowo, trudno, yy, tak mi jest prościej, bo jak już wrzucę, to już mogę potem, mam miejsce na tablecie na następny, a nie będę tego przerzucała na laptopa i tam cudowała, bo nie mam <laughs> miejsca, mam tyle rzeczy, tyle, tam jest też moja książka, którą piszę, yy, więc nie mogę sobie zaśmiecić, bo jeszcze bardziej mi zwolni ten laptop. Dobra, no to na tyle, pogadałam o tej diecie. Pytania w komentarzach. No i udostępniajcie mój kanał innym, żeby więcej osób dotarło, żeby mogli korzystać z tych wszystkich przypowieści. No i zapraszam jeszcze raz na grupę na Facebooku Dializa to nie wyrok, Grupa Wsparcia. I tam możecie pytać o co tylko chcecie, bo z jedną prostą zasadą, żeby się nikt z nikim nie kłócił i nie obrażał wzajemnie. Szanujmy się nawzajem. Życzę Wam zdrowia i fajnego wieczoru. Cześć!